Witŏjcie, kochani! Pokŏżã wam, co czynsto sie u nas robi. Bydōm to plyndze. Trzeba ôbrać pyrki. Potym zytrzeć je na torce. Do tego jeszcze jajo. Szczypta soli i trocha mōnki. Wystarczy zamieszać. Wyjmijta patelniã i rozgrzejta ôlej. Chwila smażyta z ôbu strōn. Terŏz sie smaży, wiync ôpowiym, co u nas sie jŏdŏ. U nŏs, gdy rychło wstaniesz, to mamuśka na śniadanie przygotuje pajdę chleba z serdelkami i redeskōm. A do tego rula z mlykiym. Na ôbiŏd uszykuje pysznōm zupã z ôgōrkōw i pyry z gzikiym, a czasym pyry z chabasym. A na podwieczorek pyszne plyndze z betkami. Nasze plyndze gotowe. Smacznego!